Czy pomnik może być argumentem? I czy Donald Tusk może porzucić swoje zdanie? A czy Zielona Granica może z nagradzanego i poruszającego filmu stać się manipulacją albo co najwyżej naiwnością? Swoją drogą, jak argument jest słaby, to po prostu go wyrzucamy. A jak pomnik?
Anything but my statue of me.
Dla tych, którzy nie są zaznajomieni, krótkie wprowadzenie. W Parku Miejskim w Michałowie na Podlasiu stanęły dwa pomniki o dość kontrowersyjnej wymowie. Michałowo jest znane tak w ogóle z takiej bardzo ofiarnej służby granicznej, której strażnica się mieści na obrzeżach, no oraz takiej histerii, którą wywołały tam tak zwane zdjęcia dzieci z Michałowa. Niedawno powstały tam dwa pomniki. Koło siebie one tworzą jeden pomnik, więc to będzie taki dyptyk. To są takie płaskorzeźby na płytach około 2 metrów wysokości. No i jeden z nich najprawdopodobniej przedstawia, sądząc z munduru, funkcjonariusza Polskiej Straży Granicznej, który w postawie klęczącej podaje misia dziewczynce będącej prawdopodobnie w towarzystwie matki. Nad postaciami widnieją dwa napisy: honor i sława. No i pamiętając obrazy przejmowania uchodźców wojennych z Ukrainy, kiedy to zarówno polskie jak i służby, jak i zwykli ludzie, zwykli Polacy brali udział w przyjęciu ogromnej rzeszy uciekających przed rosyjską inwazją uchodźców, można założyć, że prawdopodobnie obraz przedstawia polskiego funkcjonariusza służby granicznej przejmującego serdecznie ukraińskich uchodźców wojennych. Z kolei druga płaskorzeźba przedstawia prawdopodobnie polskiego zamaskowanego żołnierza, który już w hełmie, nie w czapce, którego od kobiety z dwójką dzieci oddziela coś, co przypomina koncertinę, drut kolczasty. No i sądząc z tej symboliki, można zakładać, że przedstawia ona polskiego żołnierza, czy służbę graniczną, który nie chce przepuścić przez granicę kogoś, kto ma symbolizować imigrantów z Białorusi. No i na twarzach imigrantów na płaskorzeźbie maluje się cierpienie. Jednak jest właśnie bezwzględny żołnierz, który unosi w górę dłoń, która zabrania im przejścia. Nie? Na głowie ma kask, wygląda trochę jak nazistowski żołnierz, nie? W ręku ma wielki karabin, a na boku płyty widnieją napisy takie jak Syria, Aleppo, Afganistan, Irak, Jemen czy Somalia. No i pytanie jest takie, czy to jest argument? No i oczywiście tak. Może od razu dodam, bo my czasem tak mówimy, że ej, to w ogóle nie jest argument, albo to żaden argument, ale chcemy tak naprawdę powiedzieć, że coś jest słabym argumentem. Bo to, czy coś jest, czy coś nie jest argumentem, zależy od tego, czy coś przyjmuje strukturę argumentu, czyli czy ma coś, co jest przesłanką i ma coś, co jest wnioskiem, co przynajmniej ma, przesłanka ma jakoś przynajmniej w opinii argumentującego uzasadnić wniosek.
To, czy coś jest argumentem, czy nie, zależy od tego, czy ma te dwa elementy, przynajmniej gdzieś tam nawet w domyśle. No więc czy ten pomnik jest argumentem? Jest. Możemy nawet rozpoznać, jakiego typu argumentem jest, a rozpoznajemy to po tym, jak przejrzymy jego strukturę i zobaczymy, czy pasuje do jakiegoś z rozpoznanych i opracowanych schematów argumentacyjnych. No więc spróbujmy zbudować, zrekonstruować taki argument. W takiej ustandaryzowanej formie będzie wyglądał tak. Przesłanka pierwsza. Polskie służby oraz cywile pomagają uchodźcom na granicy ukraińskiej od czasu napaści Rosji na Ukrainę, a jednocześnie nie pomagają migrantom na granicy białoruskiej. No i taka druga przesłanka, którą już rekonstruujemy. Pomaganie uchodźcom na granicy ukraińskiej i niepomaganie uchodźcom na granicy białoruskiej jest niespójne. I wniosek też rekonstruujemy. Polskie służby czy Polacy powinni pomagać również migrantom na granicy białoruskiej. Oczywiście jedyne, co jest jawne, co można powiedzieć wprost jest wyrażone na tych pomnikach, to jest przesłanka pierwsza. Przesłanka druga, że tu jest jakaś niespójność, to już jest jakaś nasza interpretacja i wniosek to też jest nasza interpretacja. Aczkolwiek dosłowność tego pomnika oraz znajomość kontekstu, tego, co się działo na Ukrainie, na granicy z Ukrainą i na granicy z Białorusią, dyskusji społecznej, jakie były, filmów, które powstały, wypowiedzi polityków na ten temat, no to raczej jasno możemy sobie zrekonstruować właśnie argument z takim wnioskiem. Oczywiście można by też zbudować argument o nieco innym wniosku, takim, że Polacy są hipokrytami. Wtedy powiedzielibyśmy, że to jest argument, który przypisuje nam jakąś negatywną cechę, w tym wypadku niespójność. Natomiast biorąc pod uwagę, że pomnik ma za zadanie coś zmienić, czyli ma powiedzmy w tym wypadku, powstaje w gminie, która jest bardzo, w miasteczku, które jest bardzo zaangażowane w pomaganie migrantom na granicy, ma coś zmienić, ma zmienić nasze podejście do tychże migrantów. Czyli powiedzmy, że celem takiego pomnika nie jest, nie wiem, opluwanie Polaków czy wykazywanie im niespójności, tylko pokazanie im niespójności, żeby zmienić ich zdanie. A więc w takim razie będzie to oczywiście pasować do argumentów ad hominem, inaczej nazywanych argumentów ex concessis, czyli z przyznania takich dostosowanych do człowieka. No i w wersji negatywnej one brzmią właśnie w ten sposób, że mamy kogoś, kto twierdzi jedno i drugie, to jest niespójne, no i teraz ten ktoś powinien jakoś zmienić, odrzucić przynajmniej jedną z tych rzeczy, które twierdzi, czy w tym wypadku robi, bo między działaniami też może być jakaś tam sprzeczność. No i tu oczywiście wiadomo, co należy zmienić. Nie chodzi o to, żeby zamknąć granicę z Ukrainą, tylko raczej, żeby otworzyć granicę z Białorusią. No więc to jest argument ad hominem, który już tutaj różne przykłady i cały model argumentu żeśmy tutaj omawiali. Pytanie, jak go ocenić? No, sprawdzamy sobie, idziemy sobie przez tak zwane pytania krytyczne, które wyrażają kryteria oceny takiego argumentu. No to jedziemy z oceną. Pierwsze pytanie, czy rozmówca w tym wypadku, czy ten dany podmiot, w tym wypadku Polacy i nasze polskie służby, wyraziliśmy się, czy działaliśmy w ten sposób, że P i Q, czyli czy naprawdę wpuszczamy uchodźców z Ukrainy, przyjmujemy ich życzliwie i naprawdę nie przyjmujemy migrantów z Białorusi, czy na granicy z Białorusią właściwie, bo to nie o Białorusinów tutaj chodzi. Na to się zgadzamy. Tak jest stan rzeczy. Tak ogólnie. Dalej, czy twierdzenie P oraz Q, czyli w tym wypadku czy działanie na granicy białoruskiej i na granicy ukraińskiej, są, powiedzmy, dobrze uzasadnione? Czy moglibyśmy na przykład je zmienić i w ten sposób uniknąć tej sprzeczności? Czyli innymi słowy, czy mamy rację do tego, żeby się zachowywać w ten sposób na granicy ukraińskiej i w ten sposób na granicy białoruskiej? Wydaje się, że tak. Zaraz pewnie o tym coś powiemy więcej, ale dzisiaj to nie budzi niczyich wątpliwości, także obozu rządzącego. Mamy taką politykę wobec uchodźców z Ukrainy i mamy taką politykę wobec usiłujących przedostać się przez granicę z Białorusią. Czyli tutaj możemy się zgodzić, to kryterium też jest spełnione. Idziemy dalej. Czy zarzucana niespójność rzeczywiście zachodzi między tymi dwiema rzeczami? No i tutaj jest, można powiedzieć, pies pogrzebany, bo jest kilka sposobów na to, żeby pokazać, że tej niespójności, czy wręcz sprzeczności tutaj nie ma. Dlaczego? Bo dlatego, że po pierwsze na granicy z Ukrainą mamy do czynienia z uchodźcami, którzy uciekają przed wojną. Na granicy z Białorusią tego powiedzieć nie możemy. Mamy raczej tam do czynienia z migrantami, głównie ekonomicznymi. Mało tego, możemy powiedzieć, że to nie jest właśnie, to nie jest migracja, nawet jeżeli to jest migracja, nie wiem, spowodowana jakimiś tam kryzysami czy gospodarczymi nawet, to tutaj mamy raczej do czynienia właśnie z wojną hybrydową i dzisiaj też już wszyscy o tym mówią na głos, że są to celowe działania zorganizowane, podczas gdy na Ukrainie no, ludzie, którzy uciekali z Ukrainy, uciekali przed wojną. Kolejna, powiedzmy, różnica, która sprawia, że ta niespójność tutaj nie zachodzi, to jest kto emigruje tu, a kto emigruje tam. Znaczy uchodźcami są właśnie kobiety, dzieci, starcy i powiedzmy mężczyźni, którzy mają więcej niż dwójkę dzieci. Natomiast na granicy z Białorusią raczej są to właśnie głównie młodzi mężczyźni. Powiedzmy jeszcze inną rzeczą, to już jest, znaczy możecie mnie poprawić albo wskazać, jakie to są dokładnie regulacje. Natomiast jeśli chodzi o politykę Unii Europejskiej, no to inne, powiedzmy, mamy zalecenia co do uchodźców, czy właśnie uciekających przed wojną z Ukrainy, a inne wobec migrantów z granicy białoruskiej. Więc możemy powiedzieć, że mamy kilka, powiedzmy, jest tutaj kilka rzeczy, które sprawiają, że możemy się zachowywać tak wobec uchodźców z Ukrainy, a inaczej wobec migrantów z Białorusi i sprzeczności czy niespójności nie ma. Weźmy sobie jeszcze dla porządku czwarte kryterium. Czy może być tak, że czasami niespójność jesteśmy w stanie zaakceptować albo nie mamy innej opcji niż zaakceptować niespójność, musimy jakoś sobie z tym żyć, może kiedyś się to zmieni. I to takie pytanie też można by zadać, nie? Dlaczego tych przyjmujecie, a tych nie? Ktoś może powiedzieć, mamy ograniczone zasoby, możemy przyjąć tylko tyle. Coś musimy wybrać. I to też byłby sposób, w jaki można by podważyć ten argument, nawet jeżeli nie zauważylibyśmy tych wszystkich problemów, które były przy kryterium trzecim. W związku z tym możemy odrzucić ten argument, dlatego że po pierwsze właśnie niespójność nie zachodzi, a po drugie, nawet gdyby zachodziła, moglibyśmy ją zaakceptować. Pozostaje tylko pytanie, co dalej, bo jeżeli argument uznajemy za wadliwy, to go wyrzucamy, a pomnik?
I assure you the statue is not armed in any way. In fact, it's completely intact.
Co ciekawe, może teraz jeszcze trochę takiego kontekstu, co dalej z tym pomnikiem, chociaż pewnie większość z Was o tym wie. Co ciekawe, ten pomnik nie został oficjalnie odsłonięty, to znaczy długo był przesłonięty płachtami, bo oficjalne odsłonięcie, które miało się odbyć z wielką pompą, się nie odbyło. Dlaczego? No dlatego właśnie, że wraz ze zmianą władzy zmieniła się narracja co do sytuacji na granicy. No i sama sytuacja na granicy chyba też się jeszcze bardziej zaogniła. Zresztą posłuchajcie Donalda Tuska, zanim był premierem.
To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. I nie trzeba robić takiej obrzydliwej, ponurej propagandy wymierzonej w migrantów, bo to są ludzie, którzy potrzebują pomocy.
A teraz posłuchajcie Donalda Tuska, kiedy już jest premierem. To jest wypowiedź bodajże z maja tego roku.
Sytuacja na granicy jest trudna. Każdej doby jest kilkaset prób pokonania tej granicy. To nie są uchodźcy, to coraz rzadziej są, nie wiem, migranci, rodziny biedne szukające pomocy. W 80 przypadkach na 100 mamy do czynienia z zorganizowanymi grupami młodych mężczyzn, 18-30 lat, takie kategorie wiekowe, bardzo agresywnych. Służba na granicy polsko-białoruskiej jest najtrudniejszą służbą dzisiaj dla straży i dla wojska. I dlatego tak bardzo potrzebne jest zrozumienie i wsparcie, także ze strony opinii publicznej, ze strony państwa będzie pełne wsparcie. W Europie już wszyscy wiedzą, że ta presja migracyjna jest organizowana przez Łukaszenkę i Putina i że jest wojną hybrydową. To nie jest żadna wędrówka ludów, tylko to jest organizowane przez Mińsk i Moskwę taka presja, która ma destabilizować sytuację w Polsce i w Europie. I w związku z tym kwestia ochrony granicy, czy to w związku z migrantami, Tą wojną hybrydową, czy zagrożeniem bezpośrednio wojennym, to jest oczywiście kwestia całej Europy.
Co ciekawe, po ostatnich wydarzeniach i po dźgnięciu nożem i śmierci polskiego żołnierza ze służby granicznej, pomnik w ogóle został zasłonięty czarną folią. Oczywiście chodzi o ten drugi pomnik, ten pomnik, który przedstawia właśnie żołnierza Polskiej Służby Granicznej, który zabrania wstępu matce i dwójce dzieci przez granicę. Miejmy tylko nadzieję, że prędzej czy później ktoś z Ministerstwa Obrony Narodowej albo z innego resortu się zorientuje i załatwi sprawę pomnika, bo mogę się założyć o butelkę dobrego trunku, że prędzej czy później sprawa ta zostanie jakby rozwiązana oddolnie, a szkoda, bo wydaje mi się, że powinniśmy ją oficjalnie rozwiązać, bo tam nasi żołnierze nadstawiają za nas karku, a nawet życie, a my dajemy im właśnie takie wyrazy naszej wdzięczności.
Słuchaj, ty mi nie możesz obiecywać takich rzeczy. To jest tylko kilka kilometrów.
Ręka! Druga ręka!
Proszę się rozebrać. Do naga.
Ty myślisz, że co my tam robimy, co? Szydełkujemy?
Ja już nigdy nikogo nie zostawię samego w lesie.
Pokaż ręce! Stop, stop, stop! Proszę się odsunąć!
Jeszcze jedna uwaga. Być może niektórzy z Was będą się teraz lubować w podnoszeniu i wytykaniu tej niespójności, zmianie zdania Donalda Tuska czy obozu rządzącego, że wcześniej mówili tak, a teraz mówią inaczej, a myśmy mówili od początku. I formułować na tej podstawie takie argumenty ad personam, właśnie wnioskujące o jakiejś niekompetencji, czy hipokryzji, czy czymkolwiek. Natomiast odpowiedź na taki argument można sformułować bardzo prostą. Na przykład taki Donald Tusk, czy ktoś, kto rzeczywiście zmienił zdanie, może powiedzieć, że wcześniej miał ograniczoną wiedzę, a teraz ma dostęp do informacji, które sprawiają, że myśli czy działa w tej sprawie inaczej. Albo że sama sytuacja się trochę zaogniła, albo że trochę więcej wiemy o świecie niż wtedy. I w ten sposób można bardzo łatwo, wiecie, umknąć temu argumentowi. Jeszcze prościej i też uczciwiej, jeżeli tak, można powiedzieć, tak, byliśmy w błędzie, źle oceniliśmy sytuację, ale teraz już wiemy, teraz już trzeba tak działać. I wydaje mi się, że to jest akurat ważne, żeby powiedzieć w tej sprawie, bo wydaje mi się, że w tej sprawie, to jest już moja opinia, nie powinniśmy się dzielić. W tej sprawie powinniśmy być jednomyślni, bo to są sprawy jakieś takie fundamentalne dla bezpieczeństwa państwa polskiego. No ale dobrze, to już moja opinia. Dajcie znać, co wy myślicie o tym argumencie pomniku. Czy to jest, jak to mawiają w Radiu Kraków, wyczyn czy blamaż? No i ewentualnie co dalej z tym można zrobić.